Jako dzisiaj nieco śmierdzący temat, ale myślę, że teraz w porze letniej jest to najlepsza okazja, by o nim porozmawiać. Zwłaszcza że z każdej strony docierają mnie fake newsy, jakoby Japończycy się nie pocili, nie mieli gruczołów potowych, no i nie pachnieli. Znacie mnie i wiecie, że zaraz rozprawimy się z tym tematem do cna, ale jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, koniecznie zajrzyj na mój kanał i zobacz, jak rozprawiam się z innymi fake newsami i kocopołami o Japonii. Chociażby w ostatnim filmie opowiadam, czy Japończycy mówią w języku angielskim. A skoro napomknęłam już o pocie, to może przyjrzymy się mu bliżej. Pot w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach składa się z wody, zero przecinek sześć do zero przecinek osiem procent soli, a w pozostałym procencie z tłuszczów, mocznika, kwasu moczowego, amoniaku, kwasu mlekowego, węglowodanów i związków mineralnych, zawierających między innymi potas, wapń, magnez czy żelazo. Istnieją trzy rodzaje gruczołów potowych, a przynajmniej o tylu przeczytałam na stronie japońskiej, jednak większość badaczy upiera się, że są tylko dwa. I też taką informację znalazłam w polskich źródłach. Ekrynowe gruczoły potowe, inaczej nazywane jako małe, apokrynowe gruczoły potowe, inaczej nazywane jako wielkie oraz ostatni sporny apoekrynowy, gruczoł potowy, który jest jakby hybrydą dwóch poprzednich, ale jak mówię, dzisiaj nie będziemy o nim rozmawiać. Każdy z tych gruczołów ma inny rozwój, funkcję oraz strukturę. Gruczoły ekrynowe występują w całej skórze człowieka z paroma wyjątkami, chociażby czerwieni wargowej czy powierzchni genitaliów. Najwięcej jest ich w skórze dłoni i stóp, a w całym ciele występuje ich około od dwóch do pięciu milionów. Pot jest wydzielany pod wpływem impulsu z układu nerwowego, a gruczoły zlokalizowane są w płytkich obszarach skóry i wydzielają pot w celu utrzymania stałej temperatury ciała. Gruczoły apokrynowe znajdują się głównie pod pachami i genitaliami i są również nazywane gruczołami zapachowymi ciała. Przykładem gruczołu apokrynowego jest gruczoł mlekowy i gruczoł potowy wonny. W porównaniu do tych pierwszych nie mają na celu schłodzenia powierzchni skóry u człowieka, a przyczyną wydzielania potu w tych miejscach jest bodziec emocjonalny. U zwierząt kopytnych jednak stanowią one formę chłodzenia. I tak, tutaj obalamy pierwszy mit, jakoby Japończycy nie mieli gruczołów potowych. Ma je każdy człowiek, a nawet zwierzęta. Co prawda nie wszystkie, ale one też mają. Ilość potu zależy od ilości aktywnych gruczołów potowych, czyli ekrynowych, a średnia liczba aktywnych gruczołów potowych ma związek z klimatem. Rosjanie posiadają ich jeden przecinek osiem do jeden przecinek dziewięć miliona, Japończycy około dwa przecinek trzy miliona, Filipińczycy dwa przecinek osiem miliona. Można zauważyć, że liczba aktywnych gruczołów potowych, które produkują pot, jest mniejsza w przypadku ludzi urodzonych i wychowanych w zimnych krajach. Co więcej, funkcja gruczołów potowych wydaje się być zdeterminowana przez pierwsze trzy lata życia. Dzieci i dorośli mają zupełnie różne rozmiary ciała i głowy, ale mają taką samą liczbę gruczołów potowych. Dlatego ma sens, że dzieci są spocone, ponieważ są mniejsze rozmiarowo, ale mają taką samą ilość gruczołów potowych jak osoby dorosłe. Liczba gruczołów potowych jest ściśle związana ze środowiskiem, w którym powstają. Mówi się, że dzieci, które dorastają w gorącym miejscu, dużo się pocą, aby dostosować temperaturę ciała i poradzić sobie z otoczeniem, więc ich gruczoły potowe są bardziej podatne na rozwój. Ponieważ liczba gruczołów potowych nie wzrasta nawet po osiągnięciu dorosłości, niektórzy ludzie mogą nie radzić sobie dobrze ze zmianą miejsca i klimatu. Jeśli mieszkasz w zimnym miejscu jako dziecko, i przenosisz się do gorącego miejsca jako dorosły, możesz nie być w stanie dobrze się pocić i stać się osłabionym w upale. I to by wyjaśniało te wszystkie moje problemy podczas japońskiego lata. Już pomijając przegrzanie organizmu, pomijając to, że mogę się spalić na wiór, to nie radzę sobie z poceniem się. Co ciekawe, pot produkowany przez oba te gruczoły jest bezwonny, ale o zapachu za chwilę. Wracając do Japończyków i obalając kolejny mit, jakoby nie wydzielali zapachu. W Europie i Stanach Zjednoczonych zapach pod pachami i zapach ciała są uważane za jedno ze zjawisk fizjologicznych i niewiele osób uważa je za nieprzyjemne i niewiele osób je leczy. Dlatego istnieje niewiele raportów badawczych w języku angielskim, a nawet jeśli są, to większość z nich pochodzi z Japonii, Korei, Tajwanu i Chin. Rozważa się, że Japonia może być krajem najbardziej zaawansowanym w badaniach nad zapachem pod pachami oraz woskowiną uszną. Japończyków z grubsza można podzielić na dwie grupy. Są to rdzenni Japończycy, lud Jomon, starzy Mongoloidzi i lud Yayoi, nowi Mongoloidzi, którzy przybyli z Półwyspu Koreańskiego. Według jednej z teorii ludzie Jomon mieli mokrą woskowinę uszną oraz zapach pod pachami, tak samo jak rasa biała oraz czarna, podczas gdy ludzie Yayoi mieli woskowinę suchą i prawie niewyczuwalny zapach ciała. Większość ludzi na świecie ma zapach pod pachami lub zapach ciała i tylko Japończycy, neomongoloidzi, są teoretycznie bezwonni. Ostatnie badania wykazały, że gen A B C C jedenaście na chromosomie szesnaście jest zaangażowany w wydzielinę pachwową i woskowinę miękką. Według badań woskowina w uszach oraz zapach pod pachami są od siebie zależne, ponieważ wydzielane są przez te same gruczoły apokrynowe. Z badań dwa tysiące szesnastego roku wynika, że aż szesnaście procent Japończyków ma aktywne gruczoły apokrynowe wydzielające miękką woskowinę uszną, która jest ściśle związana z zapachem pod pachami. Według źródeł niemal sto procent ludzi rasy białej i czarnej posiada miękką woskowinę uszną, a w Japonii aż osiemdziesiąt procent Japończyków posiada suchą woskowinę, co oznacza, że ich zapach pod pachami występuje bardzo rzadko. Mówiąc w skrócie, prawie każdy, kto ma zapach pod pachami, ma miękką woskowinę uszną. Ale nie każdy, kto ma miękką woskowinę uszną, ma zapach pod pachami. Natomiast sucha woskowina uszna i zapach pod pachami tak jakby nie występuje. Mówiąc jeszcze prościej, w krajach nieazjatyckich zapach pochodzący spod pach, czyli z gruczołów apokrynowych, jest powszechny i mało kto zwraca na niego uwagę. No chyba że jest bardzo ładny wtedy, tak jak w pachnidle, wszyscy się nim zachwycają. W krajach azjatyckich jest on mało powszechny, dlatego tak wiele osób decyduje się na operację lub ostrzykiwanie botoksem, by pozbyć się problemu, który w ich mentalności i w ich odczuciu jest rażąco wyczuwalny. Pot, który wyparowuje ze skóry zanim zostanie rozpoznany jako woda, nazywany jest potem niezauważalnym, a pot, który jest wydzielany w dużych ilościach i pojawia się jako krople wody na skórze, nazywany jest poceniem sensorycznym. Pot z gruczołów apokrynowych jest lepki i miesza się z sebum, ponieważ przechodzi przez gruczoły łojowe, związane z włosem i mające ujście w kanale włosa lub w naskórku. Następnie jest rozkładany przez bakterie, co powoduje specyficzny, nieprzyjemny zapach. Mówi się, że osoby rasy białej i czarnej mają zdecydowanie więcej gruczołów apokrynowych, przez co ich zapach jest silniejszy. Jednak rozkład potu dotyczy również potu z gruczołów ekrynowych. Wskutek rozkładu przez bakterie i drożdżaki powstają dodatkowe składniki jak kwas masłowy i mrówkowy, stanowiące przyczynę brzydkiego zapachu, co oznacza, że każdy Japończyk, jeżeli nie będzie dbał odpowiednio o higienę oraz jest narażony na nadmierną potliwość ciała, będzie wydzielał brzydki zapach prędzej czy później, jak każdy człowiek na całym globie. Udowodniono również, że zapach jest proporcjonalny do ilości potu, dlatego pojawia się najczęściej latem lub podczas wykonywania intensywnego wysiłku fizycznego. I to dotyczy każdego człowieka, w tym Japończyków.
NANI?
Można również dodać, że zapach nasila się głównie w okresie dojrzewania, ponieważ gruczoły apokrynowe są jedną z gonad, tak zwanych feromonów, więc zwykle uaktywniają się w okresie dojrzewania, a ich aktywność zmniejsza się po średnim wieku. Jako ciekawostkę dodam, że w dwa tysiące siódmym roku Mandom, czyli japoński producent i dystrybutor produktów do pielęgnacji włosów, skóry, perfum i dezodorantów, rozpoczął badania zapachów ciała, a od dwa tysiące piętnastego roku naukowcy przeprowadzili pomiary zapachu ciała około tysiąca pięćdziesięciu mężczyzn za pomocą nosa. W rezultacie okazało się, że dziewięćdziesiąt procent Japończyków ma zapach ciała, który można wyczuć w zamkniętym pomieszczeniu, takim jak zatłoczony pociąg. Więc odpowiadając na pytanie, czy Japończycy śmierdzą potem, z pełną powagą i odpowiedzialnością odpowiadam tak. I niestety teraz w lato można się o tym bardzo sensorycznie przekonać. To skoro już wiemy, że nie są nad ludźmi i zdarza im się brzydko pachnieć, porozmawiajmy o rodzajach tego zapaszku. Dzięki prostej grafice można obrazowo wyobrazić sobie, jak pachnie która część ciała oraz co jest odpowiedzialne za ten zapach. Idąc od góry. Skóra głowy pachnie oleiście, za co odpowiedzialny jest pot z gruczołów ekrynowych oraz sebum z gruczołów łojowych, potocznie nazywany łojem. Tułów, zapach trawiasty, odpowiadają za niego gruczoły ekrynowe, sebum z gruczołów łojowych i lipidy w warstwie rogowej naskórka. Pachy. Tutaj na grafice wyróżniono dwa zapachy. Octowe oraz jakby ostrych przypraw. Jednak jak się zaraz dowiecie, jest ich o wiele więcej. Za pachy odpowiadają oba gruczoły potowe, sebum oraz lipidy. Stopy pachną niczym sfermentowana soja natto, przez co wielu obcokrajowców twierdzi, że natto pachnie starymi skarpetami. Zapach zawdzięczamy gruczołom ekrynowym oraz sebum. Jak można zauważyć, całe nasze ciało wytwarza zapach. Jednak to obfitość potu spod pach sprawia, że najbardziej się martwimy. Dodam, że do trzydziestego roku życia to właśnie zapach spod pach martwi nas najbardziej. Po trzydziestym roku życia nasila się zapach z tyłu głowy, nazywany zapachem średniego wieku, a dopiero po pięćdziesiątym roku życia zmagamy się z zapachem starczym, produkowanym głównie przez tułów. Odkryto, że zapach pod męskimi japońskimi pachami dzieli się na siedem rodzajów. Ponadto stwierdzono, że wraz z wiekiem jego intensywność oraz zapach może ulec zmianie. Istnieją trzy główne rodzaje zapachów: mleczny, przyprawowy curry i octowy kwaśny. Te trzy rodzaje stanowią mniej niż osiemdziesiąt procent całości, dokładnie siedemdziesiąt siedem Zapach mleczny to czterdzieści trzy procent, kwaśny siedemnaście procent, curry również siedemnaście procent, pleśniowy, zapewne mieli na myśli coś jak ser pleśniowy, dwanaście procent, a taki przypominający mięso na parze sześć procent. Pozostałe pięć procent to inne zapachy. Według badań młodzi mężczyźni w wieku dziesięć do dwudziestu dziewięciu lat mają najsilniejszy zapach pod pachami, a aż dziewięćdziesiąt procent mężczyzn ma zapach pod pachami wyczuwalny przez innych. Siła zapachu pod pachami została oceniona w sześciostopniowej skali, a badanie zostało przeprowadzone na stu osiemnastu osobach. Około czterdzieści procent osób w wieku od dziesięciu do sześćdziesięciu dziewięciu lat miało silny zapach pod pachami, o mocy cztery lub wyższej, pięć. Intensywność zapachu cztery to silny zapach, który może być wyczuwalny przez innych, gdy się po prostu mijają. Intensywność zapachu trzy jest wystarczająco silny, aby inni mogli go wyczuć, gdy znajdujesz się w pobliżu, na przykład w windzie lub zatłoczonym pociągu. W połączeniu z intensywnością zapachu cztery lub wyższą w dziewięćdziesięciu procentach staje się zapachem nieuniknionie wyczuwalnym. Ustalono również, że aż trzynaście procent nie wyczuwa swojego mocnego zapachu pod pachami. Kiedy mężczyźni zostali przebadani w celu określenia stopnia, w jakim byli zaniepokojeni zapachem własnego ciała, głównie pod pachami, stwierdzono, że badani z silniejszym zapachem byli bardziej zaniepokojeni. Z drugiej strony wspomniane wcześniej trzynaście procent osób z intensywnością zapachu cztery lub wyższą odpowiedziało, że nie przeszkadza im własny zapach pod pachami, a w tych trzynastu procentach aż dwa procent to osoby, które nie były świadome swojego silnego zapachu. Jeśli jesteście ciekawi, który z tych zapachów jest najbardziej intensywny, to i tutaj znalazłam odpowiedź. Badania przeprowadzone na grupie czterdziestu jeden mężczyzn w wieku od dziesięciu do dwudziestu dziewięciu lat. Okazuje się, że typ zapachu curry jest najbardziej intensywny, w drugiej kolejności kwaśny, a ostatni, ale również intensywny, to mleczny. Jak wspomniałam, intensywność oraz rodzaj zapachu zmienia się z wiekiem. Pierwsza grupa to mężczyźni w wieku od dziesięciu do dwudziestu dziewięciu lat. Cechują się w miarę równomiernym rozkładem zapachu mlecznego, curry oraz kwaśnego. W grupie wiekowej trzydzieści do czterdziestu dziewięciu lat przeważa zapach mleczny, niebieski, maleje curry, zaznaczony na zielono, oraz kwaśny, czerwony. W ostatniej grupie pięćdziesiąt do sześćdziesięciu dziewięciu lat zachowuje się podobny procent zapachu mlecznego, jednak zwiększa się zapach curry, a zmniejsza octowy. Chciałabym również obalić mit, jakoby osoby z większym B M I pociły się bardziej obficie i bardziej intensywnie. Według badań nie stwierdzono korelacji między stopniem B M I a nasileniem zapachu pod pachami. Zbadano również łatwość pocenia się i ilość pocenia się w okresie testowym, ale nie znaleziono korelacji z intensywnością zapachu. Zapach pod pachami jest spowodowany metabolizmem składników zawartych w pocie, wydzielanym pod pachami przez bakterie rodzime dla skóry. Spekuluje się, że składniki i stężenia zawarte w pocie oraz szybkość rozkładu w dołach pachowych wpływa na intensywność zapachu. Znalazłam również stwierdzenie, że w zależności od rasy, kraju pochodzenia, a nawet diety, nasz pot będzie się różnił, a co za tym idzie, flora bakteryjna występująca na naszym ciele, która będzie metabolizować nasz pot, będzie troszkę inaczej pachniała. Za zapach tak naprawdę odpowiedzialne są właśnie wspomniane bakterie, obecne na całym naszym ciele, więc dlatego tak bardzo należy pamiętać o higienie osobistej oraz prewencyjnym wycieraniu się z potu w ciągu dnia, gdy nie mamy dostępu do prysznica.
W tym celu na japońskim rynku pojawiły się dziesiątki produktów odświeżających, czy to w formie chusteczek jednorazowych, antybakteryjnych, czy mgiełek do ciała i włosów. Prawda jest taka, że mimo tej całej ilości środków higienicznych, a nawet specjalistycznych produktów na nadpotliwość, Japończycy ich nie używają. Mówię tutaj głównie o dezodorantach. Nie mają też wyrobionego nawyku, by sprawdzać swój zapach w ciągu dnia. Znalazłam w internecie ciekawą ankietę przeprowadzoną na grupie stu obcokrajowców mieszkających w Japonii odnośnie zapachu Japończyków. Pozwólcie, że przytoczę tylko wypowiedzi dotyczące potu, ponieważ ankieta dotyczyła też innych zapachów, ale na to nie mamy czasu. Więc tak tylko w ramach ciekawostki wspomnę, że ponad siedemdziesiąt procent ankietowanych skarżyło się na brzydki oddech. Ale tak jak mówię, to w innym odcinku. Jeżeli jesteście zainteresowani, łapka w górę. Wracając do opinii ankietowanych. Japończycy jako tako dbają o higienę i swój zapach, ale nie mogę znieść tego swądu, gdy studenci klubu baseballowego wsiadają do pociągu po treningu. Śmierdzi przeokrutnie, ale co ja na to poradzę? Tajwan, wczesne trzydzieste lata, kobieta. Uważam, że Japończycy śmierdzą potem. Japońskie dezodoranty są słabe i niektórzy ludzie ich nie używają. Anglia, wczesne trzydzieste lata, kobieta. W wyniku ankiety około połowa respondentów odpowiedziała, że nie przeszkadza im zapach ciała Japończyków. Otrzymano szereg pozytywnych komentarzy, takich jak ładnie pachnie i nie sądzę, aby Japończycy mieli zapach ciała. Z drugiej strony wytknięto halitosis, czyli brzydki zapach z ust, mimo że nie byli o to pytani. Warto dodać, że wiele osób dostrzegło również zapach starości, nazywany w Japonii kareishi, który również został zauważony i zbadany poprzez wcześniej wymienioną firmę Mandom. Natrafiłam również na bardzo ciekawy wywiad z panią Risą Kirimurą, która jest specjalistką od pocenia się, od skóry, od brzydkich zapachów i która napisała książkę Dlaczego mówi się, że Japończycy śmierdzą? Po lekturze wywiadu mogę stwierdzić, że potwierdziła ona wszystko to, co powiedziałam do tej pory, jednak w o wiele bardziej szczegółowy sposób i wspomniała o kwestii, której jeszcze nie poruszyłam. Chodzi o ubrania. Pani Kirimura zwróciła uwagę, że nawet wycieranie potu w ciągu dnia z ciała nie zniweluje zapachu do zera, ponieważ bakterie znajdują się również w ubraniu, które podczas spocenia się jest idealnym miejscem do żerowania. Tak więc bardzo ważnym jest, by po powrocie do domu od razu wrzucić ubrania do prania i w miarę możliwości zmieniać często przepoconą garderobę. Wspomniała również o nowoczesnych ubraniach z włókien, które szybko wysychają lub posiadają właściwości antybakteryjne. Jednak mimo to należy pamiętać o upraniu takiej odzieży. Chciałabym również podzielić się z Wami moim odkryciem na YouTubie, czyli japońskiej pani dermatolog. Prowadzi kanał w sposób specjalistyczny, ale bardzo przyziemny i bardzo zrozumiały dla swoich widzów i nie tylko porusza tam kwestie skórne, Ale również edukuje Japończyków, jak dbać o właśnie brzydki zapach, o swoją higienę, jakie kosmetyki poleca i co jest teraz na rynku japońskim popularne i tak z perspektywy właśnie dermatologa. To dzięki niej tak naprawdę dowiedziałam się o marce kosmetycznej Deoko, która produkuje nie tylko żele pod prysznic, ale i szampony, mydełka czy dezodoranty, skupiające swoje działanie głównie na eliminowaniu brzydkiego zapachu. Przyznam, że trochę wsiąknęłam w jej kanał, ponieważ odpowiada ona na wiele pytań problemów skórnych Japończyków, o jakie wy najczęściej mnie pytacie, i w bardzo obrazowy sposób wyjaśnia działanie poszczególnych japońskich kosmetyków. Mam nadzieję, że dzisiejszy film naprawdę ukróci wszystkie plotki dotyczące zapachów Japończyków, bo pracowałam nad nim w pocie czoła. Wbijajcie na mój Instagram, gdzie codziennie pokazuję Wam życie w Japonii oraz dajcie znać w sekcji komentarzy, jak czujecie się po dzisiejszym wykładzie. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Bye bye!